Stańcie tam, gdzie jesteście, zamknijcie oczy, bo porozmawiamy z Bogiem w imię Jezusa Chrystusa, Panie Boże. My wkładamy to nabożeństwo w Twoje ręce, Panie. Panie Boże, dzisiaj jesteśmy w Twojej obecności i prosimy Cię, Panie Boże, żebyś pomógł tej osobie. Ta osoba, która przechodzi przez jakiś trudny moment. Ta osoba, która może w tym momencie jest uzależniona. Ta osoba, która w tym momencie, Panie Boże, może przechodzi przez samotny okres. Panie Boże, może ich problemy dochodzą do poziomu, gdzie oni nie wiedzą już, co zrobić. Ale Panie Boże, prosimy Cię, Panie, niech Twoja obecność dzisiaj tu będzie i niech Twoja obecność uwolni, Panie Boże, tą osobę, która dzisiaj tu jest. Panie Boże, wkładamy to nabożeństwo w Twoje ręce i jest napisane, Panie Boże, że gdzie dwóch czy trzech się spotka w Twoim imieniu, Ty, Panie Boże, tam będziesz. I my wiemy, że Ty tu dzisiaj jesteś. O, w imię Jezusa Chrystusa, tam gdzie jesteście, włóżcie wasze życie, wasze problemy w Jego ręce i powiedz Jemu, po co dzisiaj przyszedłeś. Powiedz Jemu, po co dzisiaj tu jesteś. Rozmawiaj z Bogiem teraz. Nie licz na moją modlitwę, ale zrób swoją modlitwę teraz. W imię Jezusa Chrystusa zamknij oczy i rozmawiaj z Nim.
Tak, w imię Jezusa Chrystusa. Powiedz Jemu wszystko, co masz na myśli. Może przyszedłeś tu z jakimś problemem, a może już byłeś na granicy tego problemu. Może już nie wiedziałeś, co zrobić dalej i to jest twoja, to jest twoja ostatnia próba na rozwiązanie tego problemu. Może już pukałeś na wielu drzwi i do dzisiaj nie masz rozwiązania, ale Bóg tu dzisiaj jest. Nie przyszedłeś tu, żeby spotkać religię. Nie przyszedłeś tu, żeby przejść przez po prostu jeszcze jeden kościół. Ale jesteś tu, bo Bóg chce dzisiaj manifestować się w twoim życiu z Jego siłą, z Jego obietnicą. W imię Jezusa Chrystusa. I kto wierzy, może powiedzieć Amen. I śpiewajcie tą piosenkę jako waszą pierwszą modlitwę. Śpiewajcie tą piosenkę ze świadomością tego, co śpiewacie, z wiarą. Chwalę imię Twe
Chwalę imię Twe
przez całe życie me.
Przez całe życie me.
Oddechem jesteś mym.
Oddechem jesteś mym.
I Ty wywyższasz mnie.
I Ty wywyższasz mnie.
Panie, Twój głos.
Panie,
Twój głos tak mocno we mnie brzmi.
Tak mocno
we mnie brzmi. Z jaskini czas już wyjść.
Czas już wyjść.
I do walki stanąć Twej. I do walki stanąć Twej. Choć ziemia trzęsie się.
Choć ziemia trzęsie
się. Poraża groza burz.
Poraża